Kluczowe są konkretne plany na przyszłość, nie obiecanki wyborcze. My już rok temu powiedzieliśmy, że wypracujemy takie plany i dotrzymaliśmy słowa. Mamy setki stron opracowań i programów. dwudziestego ósmego lutego opublikujemy plan dla udręczonej Czarnkiem edukacji, a miesiąc później plan dla osób z niepełnosprawnościami. Z kolei w maju na naszą osiemnastkę w Unii Europejskiej plan nowej polityki zagranicznej. Odrobiliśmy lekcję. Wierzymy, że inni też. Usiądźmy więc wspólnie do stołu. Zapraszam Władysława Kosiniaka-Kamysza, Donalda Tuska i Włodzimierza Czarzastego na konferencję o przyszłości Polski. Zamiast teatralnych wezwań do jedności, którym za kulisami towarzyszy hejt i kopanie po kostkach, siądźmy do otwartych, tematycznych debat programowych. Spotkajmy się, to chyba fajny symbol, w pierwszy dzień wiosny, dwudziestego pierwszego marca, przed kamerami. Wszyscy mamy napięte kalendarze, ale myślę, że to na tyle odległy termin, że znajdziemy czas na ustalenie szczegółów. Pokażmy wyborcom, że wiemy, jak wygląda demokratyczna, merytoryczna rozmowa. Pokażmy nie tylko, od czego chcemy ich wybawić, ale pokażmy im to, co mogą mieć. I niech to będzie wizja z mocą, żeby ludzie za nią poszli, żeby mogli w nią uwierzyć. Oprzyjmy ją, proponuję, o trzy filary. Europa, wolność i praca. Europa to Polska jako wiodąca siła Zachodu w naszej części świata. To zawrócenie nas z drogi na Kreml. Wolność to świeckie państwo, nowoczesna szkoła, wolne media i wolny internet. Praca, uczciwe państwo dla pracowników i pracodawców. To proste podatki, przejrzysta i efektywna polityka społeczna.